Erling Haaland stał się prawdziwym snajperskim fenomenem. Norweg wydaje się być prawdziwą maszyną do zdobywania bramek. Ani przeskok z Ligi Austriackiej do Bundesligi, ani kolejna zmiana na Premier League nie sprawiają, żeby zwalniał choćby na krok. Haaland bije rekord za rekordem i warto się temu przyjrzeć. Witam Was bardzo serdecznie, kanał NGNW. Z tego miejsca wszystkie nowe osoby zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, ponieważ dosyć regularnie, praktycznie codziennie publikujemy informacje ze świata piłkarskiego. A teraz zapraszam do oglądania. Pierwszy raz szersza publiczność piłkarska usłyszała o Haalandzie podczas mundialu do lat 20 w 2019 roku. To właśnie wtedy reprezentacja Norwegii, grając w Lublinie, rozgromiła Honduras 12-0, a sam Haaland zdobył 9 bramek. Rekord młodzieżowego mundialu pod względem liczby bramek w jednym meczu pobił aż o 3 trafienia. To jedno spotkanie wystarczyło mu, by zdobyć tytuł Króla Strzelców i wyprzedzając aż o 5 bramek drugiego piłkarza w tej klasyfikacji. Tego typu występy połączone z grą w barwach Red Bulla Salzburg dały Haalandowi transfer do Borussii Dortmund w styczniu 2020 roku. W Bundeslidze Norweg szybko zaczął pokazywać swoje możliwości. W swoim debiucie przeciwko Augsburgowi wszedł na boisko dopiero w drugiej połowie, ale wystarczyło mu to, by ustrzelić hat-tricka. Został pierwszym piłkarzem w historii Bundesligi, który dokonał tej sztuki w debiucie, zaczynając mecz na ławce. W swoim drugim meczu Haaland strzelił kolejne dwie bramki, również wchodząc na boisko jako rezerwowy, zostając pierwszym piłkarzem w historii niemieckiej ligi, który zdobył 5 bramek w swoich dwóch pierwszych spotkaniach. Wystarczyło mu do tego zaledwie 56 minut boiskowych, by również zaliczać to jako rekord. W ósmej kolejce debiutanckiego sezonu pobił kolejne osiągnięcie. W meczu z Hertą Berlin został najmłodszym w historii Bundesligi strzelcem 4 bramek w jednym spotkaniu. Do zdobycia 25 bramek w niemieckiej lidze wystarczyło mu 25 spotkań, więc mówimy tu o kolejnym rekordzie. To także najszybciej zdobyte ćwierć setki goli we wszystkich ligach top 5 w XXI wieku. Został także najmłodszym i najszybszym strzelcem 50 bramek w Bundeslidze. W sumie w lidze niemieckiej Haaland zdobył 62 bramki w 67 meczach. Żaden inny piłkarz nie uzyskał takiego rezultatu w takim krótkim czasie.
Bundesliga to oczywiście nie jedyne rozgrywki, w których Norweg brylował. Został bowiem pierwszym w historii Borussii piłkarzem, który zdobył bramki w debiucie ligowym, w Pucharze Niemiec i w Lidze Mistrzów. W Champions League po raz pierwszy pojawił się w rozgrywkach 2019-20, które zaczynał jako gracz Red Bull Salzburg. W swoim pierwszym meczu w Champions League przeciwko Genk został pierwszym debiutantem, który strzelił hat-tricka w pierwszej połowie. Jako pierwszy nastolatek w historii w jednym sezonie Ligi Mistrzów zdobył 10 bramek. Wystarczyło mu do tego zaledwie 7 spotkań. Nikt inny nie osiągnął tej granicy bramek w Lidze Mistrzów szybciej. Również 20 bramek osiągnął w rekordowym tempie, 14 meczów i rekordowo młodym wieku, 20 lat i 231 dni. W marcu 2021 roku w starciu przeciwko Bayernowi Monachium ustrzelił swojego 100. gola w karierze. Tempo również rekordowe, 146 meczów. Dla porównania drugi pod tym względem Kylian Mbappé potrzebował 180 spotkań, a trzeci Leo Messi 210. Wobec takich osiągnięć nie może dziwić, że Haalanda zapragnął mieć w swoim składzie każdy z największych klubów świata. Wyścig o supersnajpera wygrał Manchester City. Nie brakowało głosów, że niezwykle silna Premier League zweryfikuje prawdziwe możliwości Norwega. Tymczasem Haaland nie przestaje zaskakiwać. Pierwszy imponujący rekord ustanowił jeszcze w sierpniu, gdy jako pierwszy piłkarz w historii ligi zdobył w swoich pierwszych 5 meczach aż 9 bramek. Taki wynik przyniosły mu m.in. dwie zdobycze trzybramkowe. To także rekord, bowiem piłkarzem, który najszybciej skompletował dwa hat-tricki w Premier League, był do tej pory Demba Ba. Senegalczyk potrzebował na to 21 spotkań, a więc aż 16 więcej niż Haaland. Ten wyczyn Norwega blednie jednak w porównaniu ze zdobyciem przez niego trzeciego hat-tricka w Premier League. Uczynił to bowiem w swoim 8. meczu w tych rozgrywkach. Dotychczasowy rekord pod tym względem, który należał do Michaela Owena, Haaland pobił o 40 spotkań. Jednocześnie został pierwszym w historii Premier League piłkarzem, który zdobywał hat-tricka w 3 meczach domowych z rzędu. Warto przy tym wymienić nazwiska zawodników, którzy w całej swojej karierze zdobyli dokładnie 3 hat-tricki w Premier League. Drogba, Jamie Vardy, Frank Lampard, Robbie Keane, Ruud van Nistelrooy czy Cristiano Ronaldo. Tempo, w jakim Haaland dogonił tego typu legendy, jest po prostu imponujące. Norweg, który został pierwszym piłkarzem w angielskiej lidze, który trafiał do siatki w każdym ze swoich 4 pierwszych meczów wyjazdowych, potrzebował tylko 9 spotkań, by zdobyć 15 bramek w Premier League. Dokładnie tyle, ile najlepszy strzelec City w poprzednim sezonie, czyli Kevin De Bruyne. Skalę osiągnięć bramkowych Haalanda w Premier League pokazuje porównanie z niebywałym rekordem, którego autorem jest Dixie Dean. Legendarny snajper Evertonu w rozgrywkach 1927-28 W rozgrywkach ligowych zdobył aż 60 bramek, co do dziś jest rekordem najwyższej klasy rozgrywkowej w Anglii. Po 9 kolejkach miał wówczas tylko dwie bramki więcej niż Haaland posiada aktualnie. Powtórzenie wyniku Deana wydaje się oczywiście nierealne. Choć gdyby Norweg utrzymał obecne tempo zdobywania co 50 minut, co będzie bardzo trudne, to i tak osiągnąłby imponującą liczbę 52 bramek, a sezon jest obecnie o 4 kolejki krótszy niż z czasu rekordu gracza Evertonu. Najlepszym wynikiem w erze 20-zespołowej ligi może pochwalić się Mohamed Salah, który w rozgrywkach 2017-18 zdobył 32 gole. Jeśli tylko Haalandowi dopisze forma strzelecka, a przede wszystkim zdrowie, to ten rekord nie powinien stanowić problemu. W międzyczasie w trwającym sezonie Haaland zdążył już pobić także kolejny rekord w Lidze Mistrzów. W wieku 22 lat i 47 dni został najmłodszym piłkarzem, który zdobył w tych rozgrywkach 25 bramek, bijąc osiągnięcie Kyliana Mbappé. Potrzebował na to zaledwie 20 meczów. Do tego doszły jeszcze kolejne niesamowite osiągnięcia, jak na przykład wyprzedzenie Luisa Suareza w klasyfikacji Champions League. By jeszcze bardziej uzmysłowić sobie skalę tego osiągnięcia, warto zwrócić uwagę, że w swoich pierwszych 20 meczach w Lidze Mistrzów Leo Messi zdobył 8 bramek, a Ronaldo żadnej. Jak widać, Erling Haaland wciąż bije kolejne rekordy, a potem jeszcze je śrubuje. Wydaje się przy tym, że robi to bez większego problemu, więc możemy z pewnością spodziewać się kolejnych niesamowitych osiągnięć. A czy waszym zdaniem Erling Haaland będzie piłkarzem statystycznie lepszym od Leo Messiego i Ronaldo czy Kyliana Mbappé? Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, a nowe osoby do subskrypcji kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia.